Cześć kochani. Trochę spóźniona, bo planowałam ten film na koniec czerwca, ale niestety stan zdrowia nie pozwolił mi na jego zrealizowanie. Przychodzę do Was teraz, końcem lipca, z podsumowaniem filmu, co chciałabym zużyć w tym roku i chciałabym Wam opowiedzieć trochę, zaktualizować, jak to teraz wygląda i jak to wygląda na przyszłość. Zacznę od tego, że dwa kosmetyki bardzo spontanicznie poszły w świat, bo odkryłam, że podkład Chanel bardzo mocno szkodzi mojej cerze i za każdym razem, gdy go użyję, ten stan cery się pogarsza. I zauważyłam też objawy uczulenia w okolicach oczu ze strony palety The Balm. I gdy pojawiła się tylko taka możliwość, bardzo spontaniczna, to ja po prostu puściłam te kosmetyki w świat. Wiedziałam, że jest osoba, która chętnie z nich skorzysta, która sprawdzi je u siebie, więc bez żalu, bez zbędnego przetrzymywania się ich pozbyłam. Jak wyglądały, możecie sobie sprawdzić w poprzednim filmie. Natomiast resztę kosmetyków mogę Wam pokazać, bo już tutaj są przede mną ułożone. Udało mi się skończyć puder Bell z serii azteckiej. Nic nie zostało, zużyłam go. Ja te pudry dosyć mocno lubię, one mi się sprawdzają, więc tutaj nie ma jakiegoś większego problemu z ich zużywaniem. Natomiast dużym problemem okazał się puder z Glam Shopu. Tu widzicie puste opakowanie, ale ono nie jest absolutnie puste, bo puder jest po prostu przeniesiony w inne miejsce. Zostało puste opakowanie, a puder w mieszance znajduje się w tym oto słoiczku po innym pudrze. Otóż puder z Glam Shopu okazał się bardzo ciężki, obciążający, wybłyszczający się i robił mi po prostu maskę i ważył się na twarzy. Na szczęście zaraz po tych złych doświadczeniach z nim otworzyłam puder z Revolution, który okazał się kosmicznie wysuszający i dosyć mocno bielący. Nie było tragedii bardzo, bardzo mocnej, ale widać było bielenie skóry, co na mojej jasnej karnacji i tak jest ciężkie do osiągnięcia. Więc postanowiłam, że zanim się ich pozbędę, zanim wyrzucę albo oddam komuś, spróbuję zrobić sobie mieszankę z obu pudrów. Zrobiłam sobie malutką próbkę, którą używałam razem i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Mieszanka tych pudrów jest bardzo dobra, dosyć mocno kryje, ładnie się utrzymuje na twarzy, matuje dosyć dobrze, nie ma z tym większych problemów, więc Starłam oba pudry za pomocą szczoteczki do brwi i przeniosłam je do słoiczka. Używam teraz w formie sypkiej. Ciężko jest określić ilość, bo one mocno przywierają do ścianek, ale myślę, że gdzieś 1/3 opakowania. Ja używam tego pudru teraz do każdego makijażu, więc myślę, że dosyć sprawnie mi pójdzie jego zużycie i myślę, że do końca roku spokojnie się z nim uporam, więc nie mam tutaj obaw. A puder z Rodiala również się skończył, był dla mnie zdecydowanie za ciemny. Nie wiem, jak można ten kolor nazwać uniwersalnym, skoro on jest tak mocno ciemny, więc cieszę się, że się skończył, nie zamierzam wracać. Z kosmetyków do oczu jedynym moim wyborem była kredka z Pixi i z radością mogę Wam tutaj pokazać, że ona się skończyła. Zresztą widzieliście ten kosmetyk już w zużyciach. Bardzo jestem zadowolona, że mogę poużywać inne kredki, chociaż doceniam to, że mnie nie uczulała, nie podrażniała, nie wywoływała pieczenia, ale zawsze fajnie zmienić kredkę, która nie do końca jest dopasowana kolorystycznie na coś lepszego. Do projektu wybrałam 3 błyszczyki i zużyłam z nich jeden. To jest Fussy od Fenty Beauty. Ja go używam z tą szminką z Bell, którą mam aktualnie na ustach, więc tutaj jest dużo tej szminki w środku, bo się zebrała na opakowaniu. Niestety, tak jak wspominałam w filmie ze zużyciami, ten błyszczyk pod koniec mnie uczulił, więc nie zamierzam wracać do żadnego z błyszczyków Fenty. Rozstajemy się, niewiele się tu zmarnowało, więc bez żalu idzie w świat. I dwa błyszczyki, nawilżający olejek z Yorkaja, wersja wiśniowa. Użyłam go kilka razy, niewiele, wlałam też troszkę do tego błyszczyka z NYX, bo on już nie do końca chciał mi się wydobywać z opakowania, a że ten olejek jest taki lejący, to po prostu stwierdziłam, że to wymieszam. No i błyszczyk z NYX, jest go jeszcze bardzo dużo, tych błyszczyków naprawdę tam jest upchane dosyć sporo. I teraz jeszcze dolałam do niego tego olejku, więc naprawdę jeszcze długo mi zejdzie. Czy jest szansa, że je oba zużyję do końca roku? Myślę, że tak, aczkolwiek na razie jeszcze pracuję ze szminką Bell, która leży tu przede mną w dwóch opakowaniach, bo sztyft jest już opróżniony. Zużyłam całą tą część, która wystawała z opakowania i resztkę przełożyłam sobie do słoiczka. Nawet zastanawiałam się, czy to ma sens i czy nie wyrzucić po prostu tego opakowania, ale ta szminka teraz tak dobrze mi pasuje w makijażu, który noszę latem, który wygląda bardzo podobnie do tego, co mam, czyli opiera się na szmince i kredce, więc stwierdziłam, że skoro konsystencja mi pasuje, zapach mi pasuje, nawet kolor dobrze współgra z wakacyjnymi miesiącami, to czemu nie? Myślę, że jeszcze jakieś 2 tygodnie. Trochę liczyłam na to, że skończy się przed nagraniem tego filmu, ale niestety nie było mi dane to szczęście. Za to w następnym filmie na pewno będę miała Wam co pokazać. I dwa ostatnie kosmetyki, które wybrałam, to zapachy. Zapachy z Avon Wisteria i Yves Rocher Plein Soleil. Oba skończone już dosyć dawno, teraz używam coś innego. Żaden nie był tak naprawdę w 100% moim zapachem, chociaż przyjemnie mi się je zużywało. Cieszę się, że rozstanie z nimi mam za sobą. Na pewno znajdą swoje miejsce w podsumowaniu zużyć z tego roku, więc będziecie je mogli jeszcze zobaczyć. Dwa kosmetyki oddane. 3, 4, 5. 5 kosmetyków zużytych. To już jest 7. Jeden kończący się i 3, które myślę, że spokojnie uda mi się zużyć do końca roku, więc jestem bardzo optymistycznie nastawiona do tego projektu i mam nadzieję, że na koniec roku, bo myślę, że dopiero pokażę jakieś podsumowanie na koniec roku, kiedy rzeczywiście ten postęp będzie duży i kiedy będę mogła podsumować całość, Wam pokażę i wtedy będę mogła zaprezentować same puste opakowania bez żadnych przeczekanych jeszcze kosmetyków. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu, do lajkowania go i oraz do subskrybowania kanału. Wszystkie kosmetyki znajdziecie podpisane na blogu. Podzielcie się swoimi opiniami, swoimi wrażeniami, swoimi projektami denko, jeżeli takie prowadzicie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!